Od razu jak pan przyszedł, to jest. Ludzie, jak... Ryba mam. Rybę mam. Nie wierzę. Nowa przynęta. Nie wierzę. Nie wierzę. Nie wierzę. Ciekawe, czy coś tu jeszcze pływa. Chyba coś tu pływa, ryba się spłoszyła.
Siemanko, witajcie w kolejnym odcinku. Słuchajcie, przyjechałem nad tutaj taki prywatny stawik w środku, można powiedzieć, lasu, no może raczej takiego polnego stawu. Było już sporo odcinków z tego zbiornika, więc myślę, że możecie go kojarzyć. Mamy listopad, trzeba spinningować, ponieważ drapieżniki się uaktywniły, powinny brać. I ja przyjechałem tu głównie dlatego, że mam nową kamerę. Jest to GoPro osiem i chciałem ją przetestować. Chciałem nagrać jakieś branie na spinning. No i też chciałem spróbować coś złowić tutaj, bo bardzo dawno nie łowiłem na tym stawie. A wiem, że tutaj wypadają fajne okonie, szczupaki też wypadają. I dzisiaj już trochę tutaj porzucałem, ponieważ zwykle właśnie jak się przychodziło, to od razu po przyjściu brały. Teraz trochę porzucałem na obrotówkę, która ostatnio tutaj ładnie połapała. Ale niestety nic nie było, ale nie poddaję się, bo w sumie byłem tutaj, nie wiem, może dziesięć minut rzucałem, więc jeszcze jest duża szansa na jakąś rybę. Godzina jest jakoś około dziesiątej, jest środa, jestem tutaj sam. No i zwykle jak sam przyjeżdżam na ryby, to nic nie mogę złowić, ale dzisiaj może jak sam przyjadę, to coś złowię. Nie wiem, zobaczymy jak będzie. Zobaczymy jak się sprawdzi nowa kamera, zobaczymy, czy będziemy coś widzieć, czy wy będziecie coś widzieć. Ale ludzie, no tak przybrało tutaj wody, że to teraz naprawdę powiększył się ten staw. Yy, po prostu się powiększył. Ładnie to wygląda, jakby miał tutaj siedzieć jakiś duży, duży szczupak. Dobra, więc już bez dalszego przedłużania porzucam jeszcze sobie trochę z tej plaży tutaj, bo tutaj fajne okonie wypadały, a później będę próbował inne przynęty, inne miejsca i spróbujemy coś dorwać. Miłego oglądania. To, że brały tutaj ryby miesiąc czy dwa temu w tym miejscu, to oczywiście nie znaczy, że one będą brały tutaj cały czas. Teraz na przykład nic mi nie wzięło. Nie wiem, może później się odpali to miejsce. Na razie przechodzę w tak jakby podstawowe miejsce na tym stawie, czyli na jego początek i tam spróbuję jeszcze na tą obrotówkę porzucać. O, siedzi. Pan mi szczęście przyniósł. Nic nie brało. Od razu jak pan przyszedł, to jest. Od razu jak pan przyszedł, to jest. Szczupaczek mały. Szczupaczek mały.
O, o. Tak, nagrywam zdjęcia, wszystko. Dobra, to do wody. Chyba są, ale tutaj bardzo rzadko jakieś większe. Dobra ludzie, ogólnie e, dziwna sprawa teraz była. Spotkałem tutaj wędkarza. Tutaj tak rzadko widzę jakiegoś wędkarza. A teraz akurat przyszedłem, przyszedł jakiś pan. Zresztą może e, słyszeliście, e, że tam do niego mówiłem, dlatego tak specjalnie do was nie mówiłem, bo normalnie jak tego szczupaka złowiłem, co widzieliście, bardzo mały szczupaczek, ale e, jestem szczęśliwy. Jakbym go złowił, to pewnie bym się darł na cały głos, ale pan przyszedł, to, e, to nie chciałem jakby za bardzo do tej kamery mówić. No i ogólnie miałem wyłączony GoPro. E, była włączona ta kamera główna, no więc nie wiem, czy coś widzieliście. Później tam włączyłem kamerę i może coś tam widzieliście, ale byłem zdezorientowany, bo przyszedł pan, nagle bierze szczupak na, na obrotóweczkę, więc jestem e, zdziwiony. Przeszedłem na drugi brzeg i teraz spróbuję tutaj porzucać. Kurde, myślałem, że ryba. Ech. Szczupak się rzucił. Tam się szczupak rzucił, widziałem. O ludzie, to jest ryzykowne. To mogłoby być w sumie fajną przynętą na tej wodzie, to ma fajną pracę, e, może spróbuję na to porzucać. Mam ze sobą również woblera, który był totalnym killerem na tej wodzie. Tyle tutaj szczupaków wpadło na takiego woblera, że masakra. Naprawdę fajne szczupaki tutaj brały, tak bardziej w okresach letnich, takich wakacyjnych. Więc na to też koniecznie będę musiał spróbować porzucać. I w ogóle jeszcze chciałbym powiedzieć, że trochę mi szkoda baterii, chociaż oczywiście mam zapasową baterię, plus jeszcze przenośną ładowarkę, ale nie mam za bardzo pa- dobrego powerbanka, którym mógłbym tą e, przenośną ładowarkę ładować. A ten, co wziąłem, to nie wiem, czy w sumie będzie działał, ale mam w takim razie dwie naładowane baterie, bo w tych małych kamerkach to naprawdę baterie bardzo krótko trzymają, maksymalnie myślę, że do dwóch godzin, chociaż pewnie są jakieś, które trzymają dłużej, ale z mojego doświadczenia krótko trzymają. Dlatego jak chcecie nagrywać spinning taką kamerką, to musicie kupić dwie baterie i jeszcze najlepiej przenośną ładowarkę, bo inaczej to nie pociągniecie z tym długo.
Jest problem taki, że ta przynęta nie tonie, a ryby raczej w tych okresach siedzą bardziej przy dnie, dlatego jednak chyba muszę to zmienić, bo to normalnie jest prawie jak, powierzch- prawie jak powierzchniowa przynęta to jest, więc raczej założę jeszcze raz tą obrotówkę. A w ogóle tamten pan przyszedł na żywca i przed chwilą ładnego szczupaka wyciągnął, więc, więc coś tu się dzieje na tym stawie. Kończy mi się pierwsza bateria w GoPro, więc trzeba wsadzić nową, więc dokonujemy akcja wymiany teraz. O kurde. Jest, ładuję. No to git. Ale miejsce, ludzie. Coś mi się rzuciło. Chyba coś mi się rzuciło. O kurde, ludzie. Serio, chyba coś widziałem. Kurde, szkoda, że to jest tak zarośnięte. Z tego co widzę, to pan już pojechał, złowił jednego szczupaka chyba na żywca. No i jak pewnie się domyślacie, szczupak nie ujrzał już swojego środowiska naturalnego, czyli wody. To jest właśnie problem teraz w większości wód, że przyjdzie taki człowiek i zabierze rybę, później przyjdzie za dwa dni następny raz, zabierze kolejną rybę albo nawet więcej. No i w końcu po jakimś czasie po prostu się zbiornik wyjałowi, nie będzie co łowić. Podobnie jest właśnie teraz na P Z W, dlatego tam ryby nie biorą, bo tam przychodzą głównie Janusze, co ryb nie wypuszczają, tylko wszystko do siaty pakują i wszystko zabierają, wymiarowe, niewymiarowe, ich to nie obchodzi i dlatego na P Z W ryby często nie biorą, chociaż ostatnio byliśmy na P Z W i ryby brały. Film macie w karcie, a ja przeszedłem znowu na pierwszy brzeg stawu, bo na drugim to tam się nic nie działo, chociaż mi się chyba jedna ryba na obrotówkę rzuciła. I jeszcze w związku z kamerą to nie przewidziałem jednej kwestii, a mianowicie nie przewidziałem tego, że nie mam pamięci. Zaraz mi się skończy pamięć, a nie mam y, zapasowej karty pamięci. Dlatego muszę oszczędnie korzystać. Ale dobra, e, będę teraz tutaj rzucał, gdzie ten szczupaczek mi wziął, na tego woblerka unikatowego. Zobaczymy, może jakiegoś większego szczupaczka jeszcze wyciągniemy. Oby.
Myślę, że jednak obrotówka będzie lepszym rozwiązaniem, ponieważ na tego woblera bardzo dawno tutaj niczego nie złowiliśmy, a na obrotówkę tak. No powiem wam, że nie wiem, gdzie wywiało te ryby. Jest godzina dwunasta pięćdziesiąt, a ja już od dawna nie miałem totalnie nic. Trochę słabo. No i do tego jest mi strasz, strasznie zimno, bo y, nie ubrałem się zbyt stosownie do pogody, tylko mam bluzę, żadnych rękawiczek nie mam, jest mi bardzo zimno w ręce, ale trudno, jeszcze myślę, że trochę wytrzymam, no i chciałbym jeszcze jakiegoś szczupaka lub okonia dorwać. Może tutaj na drugiej stronie będzie się coś lepiej działo. Dobra ludzie, przed chwilą byłem tam na tej plaży na końcu i zrobiłem trochę rzutów i później postanowiłem, że zrobię ostatni rzut tam w tamto miejsce. No i trochę był to niekontrolowany rzut i obrotóweczka wpadła w trzciny i niestety yy, się zerwała. Więc straciłem naprawdę dobrą przynętę na ten staw, złowiłem na nią tutaj dwa okonie i dwa szczupaki. No i jest mi strasznie zimno, więc zdecydowałem, że na dzisiaj wracam, ale to nie koniec odcinka, ponieważ przyjadę tu jeszcze za jakiś czas i będę kontynuował łowienie. Dzisiaj około trzy godziny wędkowania, no i jeden szczupak około czterdzieści centymetrów, więc nie jest to jakiś bardzo dobry wynik, ale przynajmniej nie było lipy. Jak tu wrócę, to się lepiej przygotuję, wezmę sobie dodatkową kartę pamięci do GoPro, GoPro, do GoPro i przyjadę po jakieś większe ryby. Więc teraz dla mnie minie jakiś długi czas, bo w sumie nie wiem jak, jak w ogóle znajdę jakiś czas, żeby na rybki wyskoczyć teraz. Bo dzisiaj był w sumie taki jedyny wolny dzień, ale dobra, jakoś się to zrobi. Zatem dla mnie teraz minie długi czas, a dla was minie dosłownie sekunda. No to witajcie, wróciłem. Od środy trochę minęło, jest teraz sobota, jest godzina dziesiąta i wróciłem, słuchajcie, na ten staw. I tak się zastanawiałem, bo jeszcze nie mam żadnej nazwy, którą mógłbym temu stawu nadać, żeby wam mówić, bo my mamy z Danielem taką nazwę, ale nie chcę wam jej mówić, więc powiedzmy sobie, że na potrzeby kanału nazwiemy ten staw polnym stawem, bo ponieważ tutaj wszędzie naokoło są pola. Tutaj jest akurat trochę sosenek, ale tam są pola, tam są pola, tam są pola i tam są pola. Więc załóżmy, że jest to polny stawik, jest naprawdę bardzo fajny staw, cieszę się, że jest tutaj w okolicy, ale niestety ten staw posiada Januszy, którzy wybierają mu wszystkie ryby. Ale dobra, już więcej nie przerzucam. Nie przerzucam. Nie przedłużam, bo w sumie zostało mi tylko spinningować teraz. Rozwiązałem już w ogóle sprawę GoPro, bo po prostu nagrywało wcześniej w cztery K i dlatego było tak mało pamięci, ale teraz mam też zapasową kartę pamięci, więc dzisiaj wszystko powinno być dobre. Dobrze, więc rozkładam wędki. W ogóle zabrałem dzisiaj też ze sobą casting, bo mamy, bo go trochę zmodernizowałem i teraz bardzo fajnie wygląda, ale to później. Na razie klasyczny spinning i obrotóweczka.
Ostatnio kupiłem sobie trochę obrotóweczek, bo mi tam ta jedna się zmarnowała. I tu są takie różne cuda i myślę, że na razie wezmę tą najmniejszą, czyli tą jakoś i spróbuję na nią porzucać. Zobaczymy, czy coś na takie coś będzie tutaj brało. Szczupak się tam spłoszył. O kurde. Więc widać, że one siedzą właśnie w tamtych krzakach. Ostatnio też się właśnie w, tak, w takich krzakach spłoszył. Więc one tam siedzą i no i mają tam dobrze kryjówki i w ogóle. W ogóle te obrotówki jakoś tak dziwnie pracują, niezbyt dobrze. Może sobie zmienię na jakąś bardziej normalną, a nie takie dziwadło jakieś. Nie wiem, może coś takiego się lepiej sprawdzi. Myślę, że tutaj najlepsze by były takie e, malutkie, ale ostatnią straciłem, a w sklepie nie było malutkich, więc muszę łowić na to. O kurde. Ta obrotówka w ogóle nie pracuje praktycznie. Tylko jak się mocno pociągnie. No, no sobie pływa po prostu. To są jakieś żarty. Nie, zmieniam to, bo to w ogóle nie pracuje. O kurde, nie. Ech. Może na taką wahadłówkę coś się będzie działo. Tam widzę cały czas moją obrotóweczkę na krzaku. No szkoda, że już jej nie mam, bo wtedy by były większe szanse, żeby coś dzisiaj złowić, bo ona jest już sprawdzoną przynętą tutaj i coś na nią bierze. Ludzie, gdyby udało się jakoś wyrwać tą trzcinę, to ta obrotówka jest tam przyczepiona i bym wtedy ją odzyskał. Chyba spróbuję, ale jak mi się zerwie to, co mam teraz, to, no to już jest mój y, przedostatni taki mały krętlik, który jest tutaj potrzebny, więc będzie lipa, ale spróbuję. Kurde, zeszło. Jak chcę, żeby się, za, żeby się zapięło, to teraz się już nie zapnie. Jest. No nie, no czemu to się teraz odpina cały czas? Dobra, jest, mam idealnie na obrotówce. Ciągnę te trzciny. O kurde. Nie wiem, czy one chcą puścić w ogóle. Nie no ludzie, to jednak był zły pomysł. No ale myślałem, że te spróchniałe trzciny już puszczą. Zaraz tam chyba zawisną dwie przynęty. Puściło? Coś mam. Nie wierzę, nie wierzę, nie wierzę. Nie wierzę. Żyłką zaczepiłem i wyciągnąłem. Ludzie, czy wy widzieliście kiedyś taką akcję?
Ale to była akcja! Nie wiem, nie wiem co, ale jestem teraz z siebie dumny, ludzie. Dobra ludzie, więc udało mi się to wyciągnąć. Zahaczyło się o hak i teraz mam tą obrotóweczkę z powrotem. Więc teraz szybka wymiana baterii w GoPro, tamtą podłączam pod powerbanka i rzucamy na tą obrotóweczkę i lecimy po jakiegoś szczupaka, oby się udało. Mam nadzieję, że coś dzisiaj wpadnie. Dobra, jak teraz coś na to wyciągnę, to to po prostu będzie akcja roku, więc lecimy. Ale może być tak, że nic dzisiaj nie złowię, ale bądźmy nastawieni pozytywnie. No ludzie, jak... Rybę mam! Rybę mam! Nie wierzę! Nie wierzę! Siedzi coś! Pierwszy rzut! Pierwszy rzut! Pierwszy rzut! Nie wierzę! Nie wierzę! Pierwszy rzut! Co się stało? Ja ludzie! Co tu się stało? Maluteńki szczupaczek na taką przynętę. Co? Jak? Nie wierzę. Nowa przynęta. O. Mega mały szczupak. Ale się cieszę. O, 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 już, już, już. O, dzięki, dzięki. O, ja cię. Proszę państwa, czy to się nagrało? No i lipa. Koniec. Oh. Trochę mi zajęło naprawianie tego castingu, dlatego mam nadzieję, że nie, nie rozwali się teraz znowu po pierwszym rzucie. Jaki rzut! O kurde.
Kurde, sobie zaczepiłem. Nie mogę stracić tej przynęty. Jest. Jakiś czas temu w ogóle tam e, przyszli ludzie, też sobie tam spinningują, a ja teraz idę na drugi brzeg, bliżej tego miejsca, gdzie mi wziął ten szczupak. A z tym castingiem to ja po prostu wziąłem go sobie tak dla beki, żeby spróbować, czy e, będzie się dało rzucać, bo wczoraj wymieniałem z plecionki na żyłkę. Zresztą jeśli obserwujecie mojego Instagrama Bergarnek, to o tym wiecie, bo wszystko relacjonowałem na e, story. W ogóle jeszcze mogę powiedzieć, że na Instagramie co tysiąc followersów jest jakiś konkurs wędkarski, więc tam koniecznie zapraszam i też koniecznie zobaczcie mój drugi kanał Bergame, bo tam jest dużo wędkarskich filmów, takich trochę mniej udanych wypraw, ale są też tam sporo jest wypraw, na których są naprawdę ryby, więc zachęcam do wbicia na ten kanał, jakby co, wszystkie linki są w opisie, więc później sobie możecie wejść i tam nadrobić filmy, których nie oglądaliście. A ja tymczasem poluję na jeszcze jakąś rybę. Idę chyba tam trochę dalej, przy jakichś fajnych trzcinkach. Przed chwilą miałem naprawdę okropny zaczep, zresztą widzieliście tam trochę, i straciłem naprawdę mnóstwo czasu na ratowanie przynęty, tego takiego woblera. On trochę jerka przypomina, w sumie nie wiem, czy to jest jerk czy nie, ale był dość tani, bo około piętnaście złotych kosztował, więc chyba to nie był jerka. Ale w każdym razie straciłem go, mimo bardzo e, różnych prób ratowania tej przynęty się nie udało. No dziwne, trzciny są jakieś takie mocarne, że naprawdę ja nie wiem. Więc teraz porzucam sobie jeszcze trochę na obrotówkę, na nią spróbuję coś złowić i w wolnym czasie pojadę do sklepu i kupię sobie więcej e, takich woblerów. Teraz naprawdę fajnie się bardzo łowi na ten casting. Ja się bardzo cieszę, że udało mi się pierwsza rybę na casting złowić, bo wcześniej to tam chyba tylko okonka na spławik złowiłem przy samym brzegu na casting, ale to się nie liczyło, więc oficjalnie pierwsza ryba na casting jest zaliczona. Cieszę się. Jakiś czas temu kupiłem sobie zestaw takich woblerków i one były bardzo tanie, bo kosztowały chyba po pięć złotych za sztukę, ale zobaczcie, jaką to ma piękną pracę. Nie wiem, czy coś widzieliście, ale bardzo fajnie pływa, jak na takiego e, taniego woblerka. Próbuję może na to coś złowić, ale nie wiem, czy jeszcze coś w ogóle będzie brało. Bo to jest naprawdę trudna woda, rzadko tu coś bierze. Trzeba mieć po prostu szczęście i natrafić na tą rybę, bo inaczej to nic nie weźmie.
Wydaje mi się, że jedna kotwiczka tutaj na środku by zupełnie wystarczyła. No na tej stronie stawu się nic pozytywnego nie wydarza, ale teraz spróbuję jeszcze odzyskać tego woblera, co na casting zakładałem, a rezultaty możecie zobaczyć już teraz. Dobra, rezultaty są takie, że straciłem kolejną przynętę, taką blaszkę, ale to, to nie pracowała, więc w sumie mi jest tak bardzo nie szkoda, ale kurde no, może woblerek, który kiedyś robił tutaj dobrą robotę, się sprawdzi. Znalazłem raz na drzewie takie cudo, może na takie będą chciały brać, może na gumkę. Ale teraz ludzie, miałem farta. Normalnie walnąłem przez wszystkie tamte trzciny i kurde wyciągnąłem przynętę. A jakbym stracił tego woblera, to bym od razu do domu leciał, wkurzony. No i kolejna zaczepiona przynęta przy samiutkim brzegu. Ale się jej nie odepnie oczywiście. Jednak się odepnie, ale się hak wykrzywił. Nie, no na nic nie bierze. Masakra. Pękła mi żyłka przy kołowrotku. Czego ja używam? Są dwie opcje. Pierwsza to, że populacja szczupaka i okonia w tym stawie bardzo się zmniejszyła i nadal się zmniejsza przez ludzi, którzy przychodzą tutaj i to, co złowią, wyciągają. Druga opcja to to, że po prostu ryby już na tym zbiorniku przestały żerować, a czy albo jest po prostu taki gorszy czas na łowienie tutaj i myślę, że w każdej z tych dwóch opcji jest trochę prawdy. Jest godzina czternasta, czyli tak jak poprzednio siedziałem około trzy godziny. No i wyniki z tych dwóch dni wcale nie są zadowalające. Dwa szczupaki śmiesznych rozmiarów yy, i około sześć godzin łowienia, nawet więcej, z siedem godzin łowienia. Tak się nie robi. Ten staw ma naprawdę duży potencjał. Jeśli tutaj by były ryby, to by tutaj się tak fajnie łowiło, ale niestety okoliczni mieszkańcy przychodzą tutaj i po prostu zabierają ryby. Mówiłem to już wam dużo razy, no i taka jest po prostu prawda. Ale ja mam, słuchajcie, plany co do tego stawu i myślę, że wy też będziecie zadowoleni. A tymczasem żegnam się już z wami. Pamiętajcie, żeby zobaczyć mój drugi kanał oraz mojego Instagrama. Zostawcie proszę łapkę w górę pod tym odcinkiem i zasubskrybujcie ten kanał, ponieważ już niedługo pięćdziesiąt tysięcy subskrypcji, a to naprawdę fajna liczba. A jak już będzie pięćdziesiąt tysięcy, to lecimy po kolejne pięćdziesiąt tysięcy, czyli po sto tysięcy. Ale gdyby każdy oglądający ten kanał zasubskrybował, to mogłoby już nawet być dzisiaj sto tysięcy, ponieważ ponad pięćdziesiąt procent oglądających nie subskrybuje tego kanału. A jak nie macie konta na YouTubie, to sobie załóżcie konto na YouTubie, bo jak można być w tych czasach bez konta na YouTubie? To jest konieczność. Nie mieć Instagrama to jeszcze rozumiem, no ale żeby konta na YouTubie nie mieć, no... Dobra, więc żegnam się z wami i widzimy się w kolejnym odcinku już wkrótce. Do zobaczenia.